Co prawda najpierw dotkniemy kolejnego kościoła z Apokalipsy według świętego Jana, czyli Smyrny. Ja już wczoraj mówiłem, że to jest jedyny list napisany przez świętego Jana do siedmiu kościołów, który nie zawiera żadnej nagany, a wiązało się to z okrutnym, naprawdę okrutnym prześladowaniem. Dlatego ten list zawiera jedynie Boże błogosławieństwo. Smyrna, czyli dzisiejszy Izmir. Wspomniałem też, że kto wie, czy tak dłonią Bożej Opatrzności to jest jedyne miasto na terenie Azji Mniejszej, które posiada stolicę biskupstwa. Oni się tyle nacierpieli, tak byli prześladowani, że do dzisiaj ta tkanka żywego kościoła trwa. Po Smyrnie dotkniemy jeszcze innego kościoła, ale to zrobimy już w autokarze, ponieważ nie pojedziemy do Tiatyry. Ona jest stąd niedaleko położona. Natomiast już nie pojedziemy do tamtego miejsca. Rozważymy ten kościół w Tiatyrze tutaj w autobusie. Powiem wam, że o ile kościół w Smyrnie otrzymał wsparcie i nie było żadnej nagany, to z kolei w Tiatyrze usłyszeli najbardziej ostre słowa z ust Pana Jezusa, bo tam się bardzo, bardzo źle działo. Po rozważeniu tego kościoła w Tiatyrze udamy się do Efezu. Z Efezem związanych jest kilka ksiąg w Piśmie Świętym. Ja zadam teraz takie pytanie, trochę retoryczne, nie musicie mi na nie odpowiadać, bo to nie egzamin. Ile jest listów do Efezjan w Nowym Testamencie? Jak ktoś od razu powie jeden, to pójdzie na skróty, bo jest jeden list, który uważamy, że został napisany przez świętego Pawła albo przez jego uczniów, to jest dosyć skomplikowane, o tym jeszcze powiem później. Ale drugi list do Efezjan jest w Apokalipsie według świętego Jana i mamy jeszcze trzeci i czwarty list do Efezjan, a w zasadzie do ich biskupa, bo biskupem w Efezie był święty Tymoteusz. Więc będziemy dotykać i tych listów, no i oczywiście dzisiaj koncentrujemy się też na Apokalipsie według świętego Jana. Dopowiem jednak, że z listem do Efezjan, tym świętego Pawła, są pewne problemy. Są takie hipotezy biblijne, które twierdzą, że Paweł bezpośrednio autorem tego listu nie był, ale to nie oznacza, że te hipotezy usuwają natchnienie tego listu. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. To jest Słowo Boże, ale nie mamy pewności, że to na pewno Paweł napisał, z tego powodu, że jak Paweł pisał do różnych kościołów, to wielokrotnie Pojawiają się tam wątki osobiste, a przecież Paweł był obecny w Efezie co najmniej 2 lata. On nie tylko siedział w Efezie, ale też wędrował dookoła Efezu. A w liście do Efezjan nie mamy tam żadnych osobistych wspomnień, żadnych osobistych nawiązań. Jest taka teoria, że, znaczy teorią nie jest to, że w Efezie była szkoła Pawłowa, na której zależało na tym, żeby całe nauczanie Pawłowe pozostało w kolejnych pokoleniach. I być może było tak, że ta szkoła Pawłowa zgromadziła naukę świętego Pawła i my ją czytamy w postaci listu do Efezjan. Może tak było. Inna hipoteza mówi, że być może autorem tego listu jest Onezym, czyli niewolnik Filemona. Trudno powiedzieć. Jeszcze inna teza mówi, że ten list do Efezjan tak do końca do Efezjan nie był kierowany, tylko do wszystkich chrześcijan mieszkających w danej prowincji. A jeszcze inna hipoteza mówi, bo w Biblii czytamy, że jest list do Laodycei, ale go nie mamy. Oprócz tego w Apokalipsie. Jedna z tez mówi, że być może to jest zaginiony list do Laodycei, w której być może Pawła nie było, dlatego w tym liście do Efezjan brak tych wspominek osobistych. Użyczyli. Słudzy oni zdumieni tą jego uprzejmością i spokojem, a patrząc na siwiznę, zgrzybiałą starość i pokorną twarz jego, dziwili się, iż tak skwapliwie ubiegano się za takim starcem. Tymczasem Polikarp gorąco modlił się do Pana swego, dziękując za wszystko, co się koło niego działo, za małe i wielkie rzeczy, które z daru Bożego otrzymał od młodości, za powołanie go do męczeństwa, a Kościół Święty pilnie Panu Bogu polecał. Gdy wreszcie nadeszła chwila odjazdu, poganie wsadzili go na osła i poprowadzili do miasta. Zacni senatorowie wyjechali na spotkanie Polikarpa, a wziąwszy go na wóz pomiędzy siebie, namawiali łagodnie, by wiary świętej odstąpił. A gdy im odpowiedział stanowczo, że tego nie uczyni i raczej sam próbował ich nawrócić, zepchnęli go z wozu z taką gwałtownością, że sobie ciężko nogę zranił. Stawiono go nareszcie przed sądem. Lud wydawał okrzyki radości z jego pojmania, gdy święty usłyszał głos z nieba w te słowa: mężnym bądź, Polikarpie, a wielkim sercem konaj.
Sędzia wtedy badać go zaczął i rzekł: użal się starości twojej, zaprzyj się Chrystusa i złorzecz Jemu, a ja ciebie wypuszczę.
8'de başlaması lazım.
Rzecze mu Polikarp: już mu służę lat 86, a nic mi złego nie uczynił.
8.
Mamże ja królowi memu bluźnić niepoczciwie?
Başlaması lazım.
Jestem chrześcijaninem. Wypuszczę na ciebie okrutne bestie lub każę cię spalić, rzekł sędzia. Próżno mi tym wszystkim grozisz, odpowie święty. Ja nie odstąpię lepszego za gorsze.
Öbür bırakın kalıyor.
Ty mi grozisz ogniem, który gaśnie, a o tym nie wiesz, w którym bezbożni na wieki gorzeć będą?
Telefon kalıyor.
Nie baw się więc, a czyń coś postanowił. Przygotowano wtedy stos wielki, a Polikarp zdejmować z siebie ubranie zaczął. Zobaczywszy, że kaci ładują gwoździe, którymi przykuć go chcieli, żeby się z miejsca nie ruszył, zawołał: przykuwać mnie nie trzeba, bo ten, dla którego cierpię, da mi cierpliwość, że się w ogniu nie ruszę. Związali go więc tylko i siwego starca jako baranka przewybornego na drzewie ku ofierze złożyli. Modlił się Polikarp, mówiąc: dziękuję Ci, Panie, żeś mnie pomiędzy męczenniki i świadki Twe policzył, że piję kielich męki Chrystusa Twego, a będąc uczestnikiem boleści, obym też i żywota wiecznego z Nim dostąpił. Przyjmijże tę ofiarę za drogą oczom Twoim, prawdziwy Panie Boże, którego sławię w Trójcy Świętej jedynego. Święty Polikarpie ze Smyrny, módl się za nami. Święty Polikarpie ze Smyrny, wszyscy męczennicy ze Smyrny.
Módlcie się za nami.
Sam święty Polikarp został umęczony w roku 155, czyli był też tym, który pamiętał apostołów jeszcze z dzieciństwa, ze swojej młodości.
Tam önüne girmeyelim. Tam önüne girmeyelim.
Sami widzicie, że charakter też tego dnia będzie związany z myśleniem o męczeństwie, przynajmniej od tego poranka, bo to miasto, co prawda dzisiaj nie ma tutaj zbyt wielu chrześcijan, ale my wierzymy, że jesteśmy naczyniami połączonymi.
Göbekte.
Gdyby nie ta krew chrześcijan, być może my nie bylibyśmy wierzącymi ludźmi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.